To już czwarta edycja i można powiedzieć, że organizatorzy się rozwijają, jeżeli chodzi o samą koncepcję, zwłaszcza jeżeli chodzi o kwestie merytoryczne, bo patrząc na tematykę poszczególnych sesji wykładowych, to porusza faktycznie ona dosyć szeroki obszar dotyczący pielęgniarstwa anestezjologicznego, zarówno w tym obszarze szpitalnym, ale też i przedszpitalnym. To jest naprawdę bardzo wartościowy element, jeżeli chodzi o też kwestię integrowania systemu wewnętrznie. To forum, myślę, dobrze to pokazuje, również patrząc na liczbę uczestników, która jest niebagatelna. Tak, to jest pytanie, na które próbuję może częściowo odpowiedzieć, podając również przykłady, jak to w innych krajach jest rozwiązane, ale też chcę w jakiś sposób wywołać taką refleksję wśród uczestników i słuchaczy tej prelekcji, jeżeli chodzi właśnie o kwestię zrozumienia, na czym polega udzielanie świadczeń zdrowotnych, które zgodnie z przepisami ustawowymi personel medyczny ma udzielać zgodnie z aktualną wiedzą medyczną i dochować wszelkiej staranności. Takie jest też oczekiwanie ustawodawcy w tym zakresie. I to jest element, jak się okazuje, dosyć istotny z punktu widzenia też takiego horyzontu, jeżeli chodzi o kwestię dotyczącą procedur medycznych, postępu w medycynie, który jest w obecnych czasach bardzo duży, jeżeli chodzi o kwestie badań klinicznych, różnego rodzaju rekomendacji, nowych technologii, nowych leków. To wszystko ma wpływ. I teraz pytanie, jak każdy z nas jako personel medyczny ma nadążyć za tym, żeby mógł wdrożyć taką procedurę, która będzie właśnie najbardziej aktualna i adekwatna do stanu klinicznego pacjenta. I są w tym zakresie różne rozwiązania, które ułatwiają ten element. A dlaczego o tym mówić? Stosowanie różnego rodzaju rozwiązań w kontekście postępowania zgodnie z aktualną wiedzą medyczną to minimalizacja działań niepożądanych, to bezpieczeństwo pacjenta i bezpieczeństwo też personelu, jeżeli chodzi o kwestię realizacji tych świadczeń. Pracujemy fizycznie, jeżeli chodzi o personel, bo pielęgniarze, pielęgniarki systemu to również Pielęgniarze ze specjalizacją anestezjologiczną, więc siłą rzeczy mamy również pracowników z tej dziedziny medycyny. Natomiast mówiąc o już samej kooperacji, to mogę powiedzieć, że ona jest dosyć szeroka, ponieważ począwszy od tych elementów, które my realizujemy na co dzień jako Śmigłowcowa Służba Ratownictwa Medycznego, niejednokrotnie stykamy się z, czy też w określonych stanach bezpośrednio transportujemy tych pacjentów właśnie na oddział anestezjologiczne czy na bloki operacyjne. No i ta druga część zadania, które realizujemy, to są te elementy związane z transportami międzyszpitalnymi, które w większości przypadków są to transporty wymagające intensywnej terapii. I w ramach procedur, które realizujemy, niejednokrotnie kooperujemy z oddziałami intensywnej terapii, odbierając i przekazując bezpośrednio już na łóżko dedykowanego oddziału intensywnej terapii, więc ta współpraca jest szeroka i poza tym codziennym działaniem również rozwijamy taką współpracę w zakresie poszerzania swojej wiedzy, umiejętności, czyli personel z Lotniczego Pogotowia Ratunkowego też bierze udział w różnego rodzaju stażach czy praktykach na oddziałach intensywnej terapii, czy neonatologicznej, czy dziecięcej, po to, żeby poznawać te nowe procedury i też być na bieżąco w zakresie tych, które są stosowane właśnie na tych oddziałach. Mogę powiedzieć o takich kwestiach może na początek twardych, jeżeli chodzi o projekty, to tak naprawdę szykujemy się do tego, jesteśmy w trakcie procedowania. Przystąpiliśmy do takiego konkursu w zakresie możliwości otrzymania środków finansowych na zakup większych śmigłowców, które umożliwią dla nas większe możliwości również medyczne i logistyczne i operacyjne. I to jest taka dziedzina w kontekście tej operacji lotniczych, które wymagają jakby ciągłego postępu i rozwoju i doskonalenia swoich umiejętności. Natomiast od strony medycznej to jest bardzo intensywne w dalszym ciągu szkolenia różnego rodzaju. Szkolenia medyczne, szkolenia z procedur wysokochirurgicznych, takich niszowych, gdzie jest potrzebny lekarz, a u nas na każdym zespole jest ten lekarz i my ten potencjał próbujemy wykorzystać właśnie po to, żeby można było wykonywać różnego rodzaju procedury. I też w trakcie teraz jest procesu przygotowania do procesu legislacyjnego takie rozwiązania, które umożliwią również wykorzystywanie krwi i preparatów krwioleczniczych w obszarze przedszpitalnym. I wstępnie taki projekt jest szykowany do tego, żeby właśnie lotnicze zespoły ratownictwa medycznego mogły wykorzystywać również te preparaty już na etapie postępowania przedszpitalnego.